Tradycyjne pociągi jeżdżące po torach mają ponad dwieście lat historii i do dziś osiągnęły wysoki poziom rozwiązań technicznych. Rozwój w dziedzinie kolejnictwa został przez lata wywindowany do możliwości pociągów jeżdżących z prędkością trzysta czy nawet czterysta kilometrów na godzinę. Przełomowy rekord prędkości dla układu koło-szyna ustanowiono na początku kwietnia dwa tysiące siódmego roku przez francuski pociąg T G V V sto pięćdziesiąt i wynosił on pięćset siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. W Polsce Pendolino osiągnęło zaś prędkość dwieście dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę podczas testów w dwa tysiące trzynastym roku. Badania nad napędem z magnetycznym unoszeniem i silnikiem liniowym prowadzone są w zasadzie od kilkudziesięciu lat. Maglev, czyli magnetyczna lewitacja, to unoszenie się nad ziemią lub poruszanie się ponad jej powierzchnią pod wpływem pola magnetycznego. Dla pojazdów nazywa się to ruchem na tak zwanej poduszce magnetycznej. Możliwości są tutaj spore, bo przy spełnianiu określonych warunków pojazdy takie mogą osiągać prędkości nawet siedemset do osiemset kilometrów na godzinę. Jednak realna prędkość użytkowa jak dotąd wynosi około sześćset kilometrów na godzinę. Pomysły na pociągi maglev istniały już w pierwszej połowie dwudziestego wieku w Niemczech i Stanach Zjednoczonych. Były to jednak wstępne założenia i koncepcje niewdrożone szybko w życie. Dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku pierwsze eksperymentalne pociągi maglev opracowano w Wielkiej Brytanii. Specjalny tor testowy dla pociągów na poduszce magnetycznej powstał w ośrodku badawczym brytyjskich kolei w Derby. Ponieważ brakowało środków finansowych, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku zapadła decyzja o wstrzymaniu brytyjskiego programu pociągów maglev. Jednak w następnych latach udało się Brytyjczykom wdrożyć technologię maglev w regularnej eksploatacji.
Przez ponad dziesięć lat od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku pomiędzy lotniskiem i dworcem kolejowym w Birmingham na ponad półkilometrowym odcinku kursował pociąg na poduszce magnetycznej o masie trzech ton z możliwością jej zwiększenia, a jego prędkość maksymalna wynosiła czterdzieści dwa kilometry na godzinę. Jednak problemem był elektroniczny system nadzoru oraz brak części zamiennych. Zatem zrezygnowano z pociągów maglev, a pojazd R T V trzydzieści jeden znalazł się ostatecznie w Muzeum Kolejnictwa w Peterborough. Pociąg maglev zwany Transrapid zero pięć opracowali też Niemcy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Technologię wykorzystano w budowie kolei magnetycznej w Berlinie Zachodnim. Do regularnej eksploatacji pociąg przekazano latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jednak po dwumiesięcznej eksploatacji kursy pociągów zawieszono. Technologia maglev była niezależnie rozwijana też w Japonii, począwszy od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w ramach dwóch programów. Pierwszy opracowano całkowicie w Japonii. Na zbudowanej linii doświadczalnej osiągnięto prędkość pięćset siedemnaście kilometrów na godzinę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Jednak wskutek wypadku i zniszczenia pociągu zdecydowano o przebudowie toru doświadczalnego, wydłużając go do dwudziestu kilometrów. W tym samym roku osiągnięto prędkość pięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę przez pociąg bezzałogowy oraz pięćset trzydzieści jeden kilometrów na godzinę z pasażerami. Kolejny rekord padł w dwa tysiące trzecim roku. Pociąg osiągnął prędkość pięćset osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, poprawiony w dwa tysiące piętnastym roku na sześćset trzy kilometry na godzinę. Drugi japoński program rozwoju pociągów maglev, rozpoczęty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, był rozwinięciem programu opracowanego w Niemczech. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku w miejscowości Tsukuba zaprezentowano pociąg maglev H S S T zero trzy o nazwie Linimo podczas wystawy przemysłowej. Kolej maglev istnieje również w Korei Południowej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku rozpoczął się południowo-koreański program rozwoju kolei na poduszce magnetycznej. Zbudowano dwa prototypy H M L zero jeden i H M L zero dwa, a trzecia seria pojazdów H M L zero trzy doczekała się zastosowania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Producentem pojazdów jest krajowy koncern Hyundai Heavy Industries. Pierwszą kolej magnetyczną z zastosowaniem komercyjnym o długości jednego kilometra otwarto w dwa tysiące ósmym roku. Pociągi oznaczono jako U T M zero dwa i była to wersja prototypowa. Inny koncern krajowy Rotem podjął zaś badania nad kolejną wersją pociągu U T M zero trzy. Od dwa tysiące szesnastego roku pociągi maglev w Korei Południowej kursują na linii łączącej międzynarodowe lotnisko Incheon z wyspą Yeongju. Maglev to pojęcie dotyczące zjawiska unoszenia pojazdu przez pole magnetyczne, a nie samego pociągu. Torowisko takie jest całkowicie niekompatybilne z torowiskiem konwencjonalnym. A zatem kolej maglev musi funkcjonować jako struktura w pełni niezależna. Wyjątkiem jest system Applied Levitation S P M Maglev, dopuszczający kursowanie tych pociągów po konwencjonalnej sieci kolejowej. Wśród pociągów maglev są trzy rodzaje. E M S z zawieszeniem elektrostatycznym, wykorzystującym siły przyciągania, E D S z zawieszeniem elektrodynamicznym i zastosowaniem sił odpychających między dwoma polami magnetycznymi, a także S P M z zawieszeniem na magnesach stałych. Istnieje też technologia M D S z zawieszeniem magnetodynamicznym, wykorzystująca siły przyciągania magnesów trwałych w pobliżu szyny i utrzymująca dzięki temu pociąg nad torem. Zatem zasady działania kolei magnetycznej tkwią w specjalnych magnesach znajdujących się w pociągu i torze, które generują siły odpychania i przyciągania unoszące pociąg nad torem. Widać to doskonale w doświadczeniu z udziałem Lewitronu, wynalezionego w Stanach Zjednoczonych przez Roya Harrigana. Składa się on z bączka, podstawki i plastikowej szybki. Bączek zaś składa się z magnesu stałego, a wewnątrz podstawki znajdują się odpowiednio ułożone magnesy. Postawiony na szybce bączek wprawia się w ruch poprzez zakręcenie nim, a następnie unosi się szybkę do góry wraz z kręcącym się na niej bączkiem. Szybkę usuwa się po chwili, a bączek pozostaje w stanie lewitacji. Porównując pociągi maglev z pociągami konwencjonalnymi, mamy różne zalety, takie jak łatwiejsze osiąganie bardzo dużych prędkości, niższe koszty eksploatacji wynikające z mniejszej liczby części, obniżona wrażliwość na pogodę, bo nie ma tutaj sieci trakcyjnej i jej oblodzenia, możliwość budowy linii maglev ze znacznie większymi pochyleniami, bardziej równomierny rozkład masy pociągu przekładający się na jego lepszą stabilność, mniejszy hałas za sprawą aerodynamicznych kształtów czy prostszy system sterowania.
Jednak są również wady tych pociągów, takie jak niekompatybilność systemu maglev z istniejącą infrastrukturą i konieczność budowania torowisk tylko pod te pociągi, mniejsza efektywność systemu przy niższych prędkościach, konieczność stosowania nadprzewodników dla obniżenia zużycia energii, większa wrażliwość magnesów na wyższe temperatury, a także znacznie wyższe koszty budowy linii. Specyfiką pociągów maglev jest to, że przy niskich prędkościach pobór energii elektrycznej przez nie jest przetwarzany głównie na utrzymanie się w powietrzu, czyli tak zwaną lewitację, a przy wyższych prędkościach na pokonanie oporów powietrza. Inną cechą pociągów na poduszce magnetycznej jest brak oporu mechanicznego przy jeździe z dużymi prędkościami, co znacznie zmniejsza opory ruchu. W uproszczeniu hamowanie pociągu polega na wyłączaniu zasilania lub odwróceniu biegunów magnesów. Pociągi maglev w porównaniu z samolotami odrzutowymi, co prawda zużywają więcej energii w przeliczaniu na jeden kilometr, ale transport lotniczy jest bardziej elastyczny i możliwe jest uruchamianie połączeń nawet z niewieloma pasażerami na pokładzie. Jednak przewagą technologii maglev jest możliwość czerpania energii elektrycznej, na przykład z elektrowni atomowych lub wodnych, czy źródeł odnawialnych. Samoloty zużywają bardzo duże ilości paliwa, średnio nawet siedem osiem ton na godzinę lotu. Należy też brać pod uwagę ryzyko wypadku czy katastrofy podczas startu i lądowania samolotu. Z drugiej strony koszty budowy torowiska dla pociągów maglev są bardzo wysokie. Na przykład koszt budowy linii łączącej lotnisko z centrum Szanghaju wyniósł jeden miliard dwieście milionów dolarów, czyli trzydzieści milionów dolarów za jeden kilometr. Zatem porównywalnie z kosztem budowy konwencjonalnych linii dużych prędkości. Jednak eksploatację pierwszej kolei magnetycznej w Chinach można traktować raczej jako ciekawostkę techniczną niż realne rozwiązanie problemów komunikacyjnych. Oszacowano, że możliwe jest obniżenie kosztów budowy jednego kilometra z trzydziestu do dwudziestu pięciu milionów dolarów. Dla porównania koszty budowy autostrad w Stanach Zjednoczonych były w ostatnich latach zbliżone, bo trzydzieści jeden milionów dolarów za jeden kilometr, a koszty pracy w Chinach stanowiły ostatnio niewielki procent podobnego wskaźnika w U S A.
Ponieważ maglev poruszają się tuż za polem magnetycznym, wędrującym wraz z pociągiem, nie są narażone na zderzenie z pociągiem jadącym z naprzeciwka. Wykluczają to prawa fizyki, a więc powinny być pociągami bardzo bezpiecznymi dla pasażerów. Dodatkowo na trasie nie występują przejazdy kolejowe. No dobrze, ale jednak pociągi maglev uległy już kilku wypadkom i katastrofie w Niemczech we wrześniu dwa tysiące szóstego roku. Zginęły wówczas dwadzieścia trzy osoby, zaś przyczyną było błędne opracowanie systemu bezpieczeństwa, który nie dopuszczał możliwości pomyłki człowieka. W Japonii początkowo, już w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, planowano uruchomić komunikację z wykorzystaniem pociągów maglev pomiędzy Tokio i miejscowym lotniskiem Narita. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku zbudowano prototypowy pociąg oznaczony jako M L sto w ośrodku Kokubani, położonym na przedmieściach Tokio. Na początku lat siedemdziesiątych w pobliżu stacji Mimitsu zbudowano siedmiokilometrowy tor, otwarty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Po rekordzie prędkości pięćset siedemnaście kilometrów na godzinę, ustanowionym przez pociąg już wkrótce, pojazdy M L U zero zero jeden i M L U zero zero dwa opracowane z napędem odrzutowym, co prawda przekroczyły barierę czterystu kilometrów na godzinę, ale pożar jednego z nich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku spowodował, że władze japońskie podjęły decyzję o rozpoczęciu testów z koleją na poduszce magnetycznej. Jednym z powodów był zamiar powstrzymania rozrostu miasta i aglomeracji Tokio oraz zapewnienie szybszych niż dotychczas możliwości dojazdu do stolicy. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku rozpoczęto testy, a prędkość pociągu prototypowego nie przekraczała dwustu kilometrów na godzinę. Był napędzany silnikiem synchronicznym składającym się ze zwojów umieszczonych wzdłuż torowiska, w którym zamontowano magnesy nadprzewodzące. Początkowo podczas testów badano zachowanie pociągu przy jeździe na gumowych kołach i był on prowadzony przez specjalny ciągnik serwisowy. Następnie wykonano testy lokalizacji pociągu na szlaku przez system bezpieczeństwa ruchu. Kolejnym etapem były testy z prędkościami od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów na godzinę, mające wykazać dostateczne unoszenie się pociągu ponad torowiskiem. Prześwit pomiędzy pociągiem i torem wynosił około sto milimetrów. Następnie wykonano jazdy próbne już z prędkościami czterysta do pięciuset kilometrów na godzinę.
Na torze doświadczalnym Yamanashi dnia drugiego grudnia dwa tysiące trzeciego roku osiągnięto rekord prędkości pociągów maglev pięćset osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, poprawiony pod koniec kwietnia dwa tysiące piętnastego na sześćset trzy kilometry na godzinę. W pociągu maglev M L X zero jeden zamontowano hamulce aerodynamiczne na dachu. Na osiach pojazdu umieszczono wzmacniane włóknami węglowymi tarcze hamulcowe, zdolne zatrzymać pojazd z prędkości pięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dla podwyższenia komfortu jazdy między pudłem pociągu i elektromagnesem oraz elektromagnesem i wózkami znajdują się poduszki powietrzne. Ponieważ pociągi te podczas poruszania się wykorzystują nadprzewodniki, konieczne jest ich chłodzenie ciekłym helem. W połowie grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Japonii pociąg M L X zero jeden osiągnął prędkość pięćset trzydzieści jeden kilometrów na godzinę, a kilka dni później pięćset czterdzieści dwa i pięćset czterdzieści pięć kilometrów na godzinę podczas jazdy bez pasażerów. Na podstawie uzyskanych w trakcie prób wyników dwukrotnie zmieniono kształt nosa wagonu w kierunku maksymalnego wydłużenia. Ostateczna jego długość wynosiła dwadzieścia osiem metrów, co znacznie poprawiło cechy aerodynamiczne. W połowie kwietnia dwa tysiące piętnastego roku z użyciem pociągu serii L zero ustanowiono jego nowy rekord prędkości pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, kilka dni później poprawiony na sześćset trzy kilometry na godzinę. Pociąg maglev serii L zero znajduje się wciąż w fazie testów, a uruchomienie regularnych połączeń na trasie Tokio-Nagoya planowane jest na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok z docelowym przedłużeniem do Osaki do dwa tysiące czterdziestego piątego. W regularnej eksploatacji planuje się nie przekraczać pięćset pięć kilometrów na godzinę, co pozwoli na skrócenie czasu przejazdu pomiędzy Tokio i Osaką do jednej godziny i siedmiu minut.